Za chuja nie wiem, jak zacząć to wideo, więc zacznę je kurwa w ten sposób.
Jesteśmy w Las Venturas, człowieku, wchodzimy w miejsce, o którym nikt nie ma pojęcia. Miodzio.
Wjeżdżamy. Let's go! I lecimy. Tutaj w ogóle mamy pierwsze zadanie, żeby zrobić miksturę, którą potrzebujemy. Musimy dostać się w tak niesamowite miejsce, jak to tutaj.
A, moja noga! A, feministki mnie dorwały.
O, widzę, że miałeś mocne spotkanie.
Tak.
Jest pięknie, dlatego zaraz zaczynamy.
Zaczuszki. To znaczy...
Mordo, patrz na węża. Aha, wąż uciekł sobie.
Później.
Nie wiem, czy go mam.
Jeden.
Kurwa, nie wiem, czy wpadł, no dobra, no jak mi zwieje, to mi zwieje. Próbuję jeszcze jeszcze.
Całe szczęście, mordu, że prąd jest w tą stronę. Dasz radę. Cały świat na ciebie patrzy. Cały tamten wieżowiec, co tam jest. I mamy to. Uwaga! Wpadnie? Nie, nie, nie. Dobrze, bo byś normalnie to... O, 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 tutaj ja widzę... Teraz to żeś się wjebał, no. Znaczy, yy, no, wpakował się w maliny. Jest? Jest dalej. On się wraca. Czy da radę? W nagrodę łyk mikstury należy się jak dla niego.
Przepraszam, muszę potrenować.
Czy jak ten stres? Czy wygrałeś jakoś z tym stresem lepiej?
Byłem trzeci w kulach, to by nie dałoby nic, bo gdybym ja był, gdyby on był drugi w kulach, a by był trzeci w kulach, to wtedy bym, bym następnej akcji nie przeszedł, a tak to co mi to było, jak byłem drugi w kulach, nie? Dobra.
No i dotarliśmy dla was. Zobaczcie, nasze zadanie zostało wykonane. Chcieliście, żebyśmy poszli tam? Wtedy byliśmy gdzieś tam.
Tam.
A jesteśmy tu!
Tam.
Pięknie, Bartek, to zrobiłeś. To jest nasz właśnie Baltazar. Baltazar Bartek Gąbka. On jest tutaj głównodowodzącym.
Posłuchaj. Muszę wam to wytłumaczyć! Ziemniak ogólnie dostał propozycję, facet do niego napisał sześć stów i kręcę kebaba, nie? Więc także Ziemniak pojechał dorobić jakieś cojones, żebyśmy mieli na nowe studio. Ziemniak, kochamy cię.
<laughs> Nasz kurde Darek to jest najlepszy, nie?
Nie mam na co narzekać, Ryju. Prysznic z masażem. Ogólnie tutaj będzie to.
I akcja!
Słuchajcie. Dalej myślę o byciu ninja. Każdy chce mieć swój dom, prawda? Ja też chcę mieć swój dom. Na tej skale będzie stał mój dom. Tak.
Tak. To będzie jego pierwszy dom.
Ogłaszam! Już będzie, już będzie, już będzie to mój dom, kurwa.
Dobra, słuchajcie, <laughs> zaczynamy kącik historyczny. Działy się tutaj jakieś bardzo poważne rzeczy. Była tutaj tragedia. Wielu ludzi zginęło w katastrofie lotniczej. I zaraz wam pokażemy, ile ludzi zginęło. Proszę bardzo, pełna lista.
Nie będziemy nazwisk, nie będziemy nazwisk imion pokazywać.
osiemdziesiąty piąty, czerwiec dwudziesty trzeci.
Widać, widać ile ich jest, tylko bo RODO i prawa autorskie nie będziemy też męczyć ludzi. I proszę, tutaj wszystko opisane. Wykaz, wykres i co się stało. Także szacunek,
I to wszystko poszło na poczet zegara słonecznego. Tylko niestety, żeby dowiedzieć się, która godzina, potrzebne nam y, słońce.
którego teraz nie,
I obecnie można powiedzieć, że jego baterie się wyczerpały.
chyba nie mamy baterii w słońcu. Dokładnie, dokładnie. Dobrze, Bartek, żeś to ujął.
Dziękujemy.
Kogo byś chciał trenować, mordziaty?
Szeligi, bo nie mam żony. <laughs>
Nie, ale żeś ty go wystraszył, no nieładnie, Bartazar.
Poszedł w lewo. Poszedł w lewo, zaraz go możesz spapnąć w twarz.
Może przy wodzie oni chcą, może się chcą napić, może wody, o, patrz. Patrz na to.
Mamy go.
Mamy cię,
Ninja zwierzę.
przyjacielu. Piękny jest. Nie, nie straszymy zwierząt. Żadne zwierzę przy nagrywaniu tego filmu nie ucierpiało. My tylko po prostu lubimy naturę, przyrodę, lubimy z nią obcować. O, teraz troszkę usłyszał nas. O, chodź do nas. Kosiu. O, on coś tam sobie kopie, zobacz. A co on tam kopie? Może sobie jedzenie tam wcześniej zakopał.
Ja wam powiem krótko. Jak kraść, to tylko z nimi.
No. Jak wyglądają jak te, normalnie.
Siema, mordo. No siema, Edward. Nie poznajesz mnie? Piłeś ze mną tydzień temu. Spałem u ciebie.
O, a to zobacz.
A to jest efekt naszej pracy.
A to jego kolega. Widziałeś to, Bartek?
Ty, walka.
Patrz na to.
Leją się, przybliż to, Rafał. Będę komentował.
Mhm.
O, chyba ta walka długo nie potrwa. Gdyż, kurwa, stary jest wkurwiony na młodego. Dopiero co wrócił z wywiadówki. Młody nie wie ewidentnie, co ma robić. Zobaczymy, czy akcja pomieści się dalej, woda spływa na młodego.
Patrzymy dalej, patrzymy dalej, moi mili. Młody jest wkurwiony. Młody, pokaż mu. Pokaż mu.
Pokaż mu.
Pokaż mu. Nie bój się.
Jesteśmy z tobą.
Dokładnie, a jak się boisz, to chodź do nas, my cię obronimy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Podejdź, Rafał, do wody. Patrzcie. Rakun. Prawie poluje na rakuna.
Rakun jeden, rakun dwa.
Powiem wam taką małą ciekawostkę. One potrafią wejść do mieszkania, wziąć jakiś dywanik, coś i z tego mieszkania wyjść. Są, to są najlepsze złodzieje na świecie ever. Jeżeli mówimy o zwierzętach oczywiście.
Jakaś chmura. Tata na rowerze jeździ. Robię formę.
Ja mówię, ty, bo ty chyba coś chujowego ja nagrywa jebany, kurwa. Darek, kurwa, analiza. Analiza. Powiem, dlaczego Rafał zaraz będzie miał siedem lat szczęścia. Bo wdepnął w kupę. Rafał, co powiesz dla nas? Co powiesz do nas? Mordo! Yeah! Się mówi Penelopa, jeżeli pierwszy odcinek wam się podobał, dajcie subcia, nie bądźcie tacy, dajcie kurwa subcia.